O, tak. Woda jest, patrz. Nie na moje lata takie roboty. Ktoś musi wam pokazać, jak się koło robi. No a we wszystkim w dzisiejszym odcinku robienie koła. Jak już tu mruczałem pod nosem, nikt wam tego nie pokaże. Romek już piwko pije sobie, a to inni wszyscy tylko do wulkanizacji jadą. Kto to wymyślił, k***a, te rękawice? Tu się nie porównaj do Romka, ty do Romkowi do pięt nie sięgasz. O, patrz, stary wentel. Długi. Teraz już tylko taki europejski robię, króciutki. Wiesz, to trzeba sprawdzić. Sprawdzić to jest... Ja myślę, że to jest oryginalna dętka jest. Polskiej kosiarki. Dębica? Nie. Był Made in Poland. Widzisz? No jeszcze takiej opony nie widziałem. Ona ma wartość historyczną. Zobacz, wysiadł to. No to jest koło z kosiarki, znalezione na złomie. Uff, dziś ostatnio gdzieś zaniedbuję złom.
Żadnej nowej dętki nie masz.
Słuchaj, no i co to da nowa? Przecież nawet guma jest, jest cieńsza jak... Mam na strychu dwie oryginalne z tego, wiesz?
Mhm.
Ale te lepiej wyglądały, wiesz, jakby mieli przedni napęd.
Niczym handlarz jakiś.
Ładnie wygląda. E, takiej samej produkcji, zobacz. To nie jest sto milki. Czy to jest sto mil? Pierwszy raz z takim czymś się spotkałem tutaj.
Gdzie jest gdzieś tu rocznik?
Powinien być. Tutaj, o, gdzieś tutaj chyba te znaki.
Tu.
sześćdziesiąty pierwszy? Nie wiem. siedemdziesiąty szósty?
dwa zero zero pięć zero cztery siedem sześć jeden.
Oj, dobra, bierzemy się to. Troszkę słońce wyszło. Z jednej strony pojeździłem, to zeszło, ale z drugiej... No i co? Dalej będziemy tłukli. Ale może nie na kostce. Co fachowiec, to fachowiec, co ja tu będę mówił? No kto teraz zrobi koło? No kto zrobi koło? Wszyscy tylko do wulkanizacji.
On bez lewarka by stał w poziomie?
Myślę, żeby stał. Przecież to jest porządny ciągnik. Ja to zrobię.
No jak chcesz robić sam, to rób sam. No tylko mówię ci, że...
Zrobię, ale ja nie, ja nie, ale ja nie widzę siłowników.
To, to będą chyba dwa dziki są albo jeden, nie wiem. Okej, dobra. Super, dziękuję bardzo.
Kwiatki wyłażą.
Kurwa.
Plutycze się nawet chowają.
Kurier przyjechał do mnie. Stąd taki odzew.
Ale jest łata, zobacz, jaka piękna.
Jest łata.
No i trzyma.
Jest podkładka.
Zaraz tutaj najgorzej jest minus, minus piętnaście stopni. No przesadzam, minus pięć chyba. Podejrzewam, że jakiś coś tu podlazło tymi dwiema <clears throat> otworami. Te dwa otwory, otwory są tak zwane technologiczne. Gdzieś w jednym po prostu No i musiał coś dziobnąć, no. <clears throat> Tu gdzieś widziałem, chyba jest trzeci otwór technologiczny. I tak to się...
No i ktoś się pyta, po co nowa opona?
No po co nowa opona, no?
Ja nie wiem.
Tu jest trzy, czyli trzy otwory. No woda, pewno widać i felga.
Chodzi o to, żeby się lepiej dopasowała do terenu.
<laughs> Tak, tak, było, <laughs> kurwa. Co?
No te otwory technologiczne.
No tak, otwory technologiczne są po to, żeby woda wyciekała z nich. No. I coś tam jeszcze, no.
Aha, teraz drugi kurier. Wygrzewasz się? No gdzie? Chodź tu, chodź. Kotek babci.
Ach, takie fajne łyżkę miałem. I gdzieś w polu zostało. Można jeszcze taki sposób zrobić. Pierwsze wydmucham. Tego syfu jest naprawdę.
Uff.
Ja ją tam włożę do kuchenki, bo ona mi tu zamarzła woda, wiesz?
Dawaj na piecu połóż.
No tam koło piecyka postawię, patrz, bo ona tutaj. Czekaj, jeszcze bym chciał sprawdzić oponę. Wodę trzeba nalać. Wody nie ma. O tę łyżkę.
Pokaż.
O!
A, no.
No, to jest fajna łyżeczka. I papierem ściernym pozbieram te.
Musimy się przyłożyć do wspomagania w wypadku.
Znaczy no, tutaj zrobię ten, zaraz tu skończymy z tym lasem. Patrz, tutaj jest luz na tym, na sworzniu. I to trzeba zredukować. I końcówki się pokupi.
I wspomaganie trzeba założyć.
I wspomaganie będziemy zakładać. O, tu chyba nie ma na o, luzu na tej osi tutaj. To tam, jak tam mechanikiem nie jestem. Jestem trucicielem. O, to trzeba zrobić, wiesz? Nie wiem, czy to tokarz robi, czy to to. Nie mam pojęcia. Wyciągnę tylko to. To podkręcam sobie. Ja dzisiaj nawet ten błotnik odkręcę, żeby miał tu już szybciej dojście do tego. Cztery śruby i tu dwie. No i tutaj te końcówki. To chyba frezy są, jak się nie mylę. No i sam raz będzie pójdzie na przegląd. Byś teraz chciał... Ej, kurwa, patrz no! Mógłbyś nie pokazywać mojego warsztatu w obecnym stanie?
Co chcesz, zajebiście jest.
On depresji dostanie.
No chcesz, dobrze jest.
Przyciągnij tutaj, rozciągnij ten szlaf i znajdź do pompownicy, do powietrza. Pompownicę, kurwa. Albo przynieś tę ręczną.
Jak
Jak już ma wyglądać, jak trzy plutycze, to nie...
ręczną chcesz?
No oczywiście. Daj, żartowałem. Zabieraj to.
Żartowałeś?
No pewnie, że żartowałem. Jak chciałem takie chciałem ręczną, kurwa, ręczną!
Haha!
Jezu, idź już, idź już!
Ja myślałem, że chcesz tą.
Chciałem taką ręczną, to jak kiedyś było.
Ja nie wiem, co w głowie artysty siedzi.
Przyniósł jeszcze nowszą, kurwa no.
Aż ty kuźwa, ty się kręcisz, kurwa.
A ile ty masz wiaderek? Uhuhu. Jakbyś jakimś krowiarzem był.
Tak, byki poje.
Sześć wiaderek masz? Widzisz, jak ci się powodzi?
No, no jakby nie Unia, jakby nie Unia, to by nawet wiaderka nie było.
Kiedyś mieliśmy dwa czarne. No, z jednego wiaderka pił.
No.
Trąbko, pompko. Pompuj to.
Co jak to nie jest wygodne, to powiem ci.
Nie?
Nie. Nie jest takie.
Ale to profesjonaliści używają.
No. Co mi po profesjonalizmie, jak to...
Ale możesz dzięki temu łatwo spuszczać, bo masz tam taki pstryczek też, wiesz?
Ja cię rozumiem, ale no, no, no nie jest rewelacyjne. Dla mnie nie jest, no.
No dobrze, w porządku, no.
Rozumiesz?
Nie podoba ci się, to trudno.
Znowu będzie, że ja tylko marudzę.
Tak trochę to wygląda.
Nie marudzę, tylko po prostu, no. Popatrz, ona ma...
Dobrze, dobrze, dobrze.
Zobacz, ona wygląda to jak dżownica, widzisz?
No tak.
No, także dzisiaj i o dżownicach, i o oponach.
Ale piankowanie to, to byłeś pierwszy leciałeś, kurde.
To byłem kiedy młodszy byłem, chłopie, byłem cztery lat byłem, wtedy młodszy.
Trzeba pokazać młodym adeptom, jak się koło zmienia.
Ja wiem, czy ktoś coś na to patrzy.
Oczywiście, że tak.
Wszyscy teraz do wulkanizacji jadą.
No i napędzają gospodarkę.
Wiesz co?
Co tam?
To i tak do wulkanizacji pojedziemy stamtąd, od, dalej powietrze schodzi z przyczepy, wiesz?
O.
Stamtąd, patrz, dalej jakaś woda czy coś. Powiem, że naprawdę jest nieprzyjemnie na dworze. Nie, gdzie jakaś rdza jeszcze jest. No zaraz wezmę nożykiem, ściągnę. Ja jak zapłaciłem trzysta pięćdziesiąt złotych chyba za koło.
No jakie koło zapłaciłeś trzysta pięćdziesiąt złotych? Przednie w John Deere?
Czekajcie, ile ja zapłaciłem, cholera. Wiem, że woziłem przednie.
A tył woziłeś?
Tył też woziłem, no.
Zaraz dziurę zrobisz.
Czego mam dziurę zrobić? Słuchaj, jak na przykład się maszynkę do golenia golisz, to to uważasz, że zaraz się zatniesz, nie wiem, szyję jeszcze poderżniesz?
No nie.
No, ale możesz, prawda? Tak samo i ja mogę dziurę zrobić, ale robię to bardzo namiętnie.
Można.
<laughs> No i tak nie wiesz, no. No jest fajnie, zobaczcie, jest zimno, samochód trąbi, a my zrobimy koło. Wodę trzeba znaleźć.
Nie ma. Zimno.
Czekaj, wiesz co? Dobra, niech się to grzeje. Niech się to grzeje, a my coś innego zrobimy.
No dobrze.
Napompujemy tam, to sprawdzimy od razu dwie. Może tutaj.
Aha, chcesz jeszcze to napompować?
Tak, tak, sprawdzę, gdzie tu loch jest. Uważaj, bo ci łata może odskoczyć. Już widzę dziurę. Widzisz?
No jest to, no. Furgocze ci przy palcu.
Masz ten nożyk, ja tutaj rozetnę, tutaj ten. Poczuję się jak doktor. Tylko pasował pewno okulary. Wiesz co w tym Władimircu brakuje?
Jaś, jaś, jaś.
Skrzynki takiej narzędziowej, typowej takiej, żeby ona była, wiesz, na błotniku. Bo w oryginale była na błotniku. Ale nawigacja będzie. Napompuj powietrze. Gdzieś klej skleił.
Już pobawiłeś się? Zajmij mi się czymś konkretnym, bo już naprawdę. Tu dziura się zrobiła. No teraz to już na pewno.
No.
Zakleisz to?
No oczywiście.
No i bardzo dobrze.
To w następnym odcinku. Po prostu chciałem zrobić operację plastyczną. Chciałem usunąć zmarszczkę. Dobra. <laughs> No hola, hola, będzie się wyliwać.
Jak dostrzegasz jakieś nieprawidłowości?
Na razie jest wszystko w porządku. Na razie prowadzimy E K G.
Coś, coś, coś mi wypadło.
Kurwa! Sztuczna szczęka?
Z mikrofonu mi zleciało.
No, zaraz jeszcze pięć minut i już zrobimy. Bo nikt wam tego nie pokaże. Nikt.
Kurczę, no zawsze przy...
Nie ma ludzi, którzy chcą pokazać coś. Każdy teraz tylko jakieś współpracę, reklamy. Ty jesteś nerwowy, weź sobie walusep. Ponoć pomaga. Już bierze, bierę. <laughs> Biorę już kilka miesięcy.
Tak, jest okej?
Nie to słychać, wiesz, widzisz, po tamtej napompowaliśmy troszeczkę i już było słychać, że schodzi. No chyba że naprawdę jest taka malutka dziurka, tak jak tam w przyczepie tamtej, ale te, tamta przyczepa jest bezdętkowa. Bezdętkowa. Także ja tej bezdętkowej nie chcę się czepiać, bo chociaż mógłbym po prostu założyć dętkę.
Mówisz o przyczepie tej dwuosiowej.
Tak, nie, nie. Przyczepie tej, tak, dwuosiowej, dwuosiowej. A ja tutaj szybciutko sadzę nowe koło. O, jeszcze tutaj sobie dmuchniemy. Koło idzie tak.
Jezus, rękawicą to można.
Widzisz, widzisz? To opona ma iść tak, o. O, dobra. Niektórzy umieją tak jednym rzutem to zrobić. O, o. Tutaj wcisnąć jest. Czy co ona potrafi? O. No, troszkę potrafi. No, dobra.
Sprawdziłeś, czy bieżnikiem dobrze jest?
Tak. Wiecie, czy dętka jest nowa, czy stara? No też trzeba się napracować. To nie jest tak, że wiecie, nowa dętka zaraz, nie wiem, wskakuje, czy coś innego.
Koła z tyłu są nowe. No, nowe, drugie.
Tak, drugie są.
No.
Tam te stare są koło tunelu. No i tu teraz, tu teraz jest najważniejsza rzecz. Coś tak wkierować. O, to wszystko trzeba wczuć w ten rant. Zawsze jest problem. Wentylek.
Wiesz, jest
Ja to ja nie mogę tutaj nawet, wiesz, z tego tutaj odepchać, wiesz. Ciężka jest. Twarda jest, wiesz, to troszkę za mało w domu była.
jak na Syberii.
No właśnie.
Daj te szczypce. Nigdy.
Widzisz, tato, trzeba się przekonać.
Nigdy szczypcami nie robiłem, wiesz, ja to zawsze dawałem radę. Zawsze to nie było problemu, wiesz.
Widzisz.
Dobra, wkładamy. Tak robimy. O.
Czyli do wentylka.
Do wentylka, tak to się.
Dobra.
O, jak my to wsadzimy. Najważniejsze, żeby wentylek nie uciekł i żeby nie uszczypnąć opony. Dętki raczej. O. W ten rad, o patrz, widzisz, ono się wtapia. Zawsze tutaj ja tutaj kolanami mam, mam swój ciężar. O. Wtedy tu wchodzi. Troszkę z jednej. A najgorzej, jak to się uszczypnie, no to już szkoda roboty. Jeden słowem. O. Na razie idzie. Czy czasem nie ucieknie dziad? Najgorsze jest tak, wiecie, że czasami się wszystko włoży, a nagle patrzymy. Nie ma wentylka. Ma tutaj w ten rant wchodzić. Tutaj. Daj patyka. Nie za chytro. O. A. Czuję, jak druty już pękają. Ale wiecie, to stara opona. Stara. Wiekowa opona, bym powiedział. Może za chytro. Ale bo chcę polać jeszcze. Kurwa, polej sobie. Daj wódekiem tutaj tryśniemy. Oj, oj, oj. <laughs> Widzieliście, jak poszło? O, o, o. To już można młotkiem. Daj młotek. Wszystko na ten temat. O.
No, to wkręcamy.
Dobra, maszyneczkę. Daj wentyl, znaczy powietrze, luft. No, pompuj.
Mogę?
No. O, ucieka. No, dawaj, dawaj. Oby troszkę.
Żeby ci nie uciekł zaraz.
No właśnie, no.
No złap go, on dobrze się trzyma.
No, nie trzyma.
Niech się opona ułoży. Dętka. O, idzie.
Mało chyba ustawione jest, prawda?
Że tam na wyjściu?
No.
Możliwe.
Ile jest?
Nic nie wskazuje. No zero jakby.
No co to ma? Może być zero. No.
No, mówię ci.
No patrz.
Wiesz co? Przynieś tamten.
Teraz mi nie działa, wskazówka mi padła.
No.
Kurwa, a ja dwie stówy za to dałem.
Przynieś tamten, bo widzę jeszcze...
Kurwa, szczęście do interesu. Tu nie ma. A jest, dobra. Mam cię, mam cię, mam cię.
Czekaj, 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 czekaj.
To to nie jest ten, to jest ten nowy. No tylko szybko się wykręciła.
O, śrubka, tak, tak.
Bo ona się nawet powinna włączyć już.
Ja nie chcę ją napełniać, bo powietrze mi gdzieś ucieka z beczki. No dobrze, że słońce jest, to chociaż fotelika działa. Cztery.
Na wyjściu.
No.
A w oponie?
Półtora.
No to daję do dwóch i pół.
Gdzież? Dwa wystarczy. To, no to stara dętka i opona, co ty? Chcesz wykończyć?
Bardzo.
No, i wszystko na ten temat, to może być. Patrz, nie jest taka spękana, zobacz. A weź tu jeszcze raz przy tego. A, działa.
A, okej.
Mało było tego.
Już działa.
Tylko tu patrz, nie pisze ile pompuje, dobra. No, oczywiście zakręcamy. Słuchaj, przynieś już klucz udarowy.
A to ten duży ci trzeba, czy ten normalny?
Ten duży.
Po co ci ten duży?
Duży.
Masz duży, jesteś duży, masz duży. Nie ma sprawy.
dwadzieścia siedem mi daj. I nakrętki podawaj mu, to jest tak.
Krótką czy długą? dwadzieścia siedem.
dwadzieścia siedem.
Nasadka nie współpracuje.
O! Jest, tak, podawaj mi tutaj, bo tu miejsca brak.
Na pierwsze ręcznie sobie zakręcasz, co ty robisz?
Tak?
Przecież gwint upierdzielisz, jak będziesz tak kluczem nakręcał. Najpierw paluszkami.
Co ty mówisz? A ja myślałem, że wszystko technologia.
Nie, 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 najpierw paluszki.
Dawaj, to był następny.
Masz wszystkie pozostałe cztery.
A ja chciałem, że to ładnie by zakręciło.
Nie, nie, tak się nie powinno robić.
O ja, nie powinno się robić.
Byłem na szkoleniu w wulkanizacji.
No. Proszę cię, wiesz, tyle rzeczy się nie powinno robić.
A tu jest porządna firma.
<laughs> Tak, firma Inco. Patrz, jaki nowy protektor. Tu już żadna gałązka nie wejdzie do środka. I nie przydziurawi opony.
No teraz już jest porządnie, nie ma co. To są oryginały?
Tak.
Kurczę.
Jeszcze nam widzowie odczytają z tego roku, to jest opona, to już byłoby gitara. Krótka nasadka jest, wiesz, źle się wkręca.
No nie mamy długich takich.
dwadzieścia siedem. Ja se ręcznym tutaj dowalę, wiesz, posprawdzam sobie, no.
No ręczny.
No i wszystko na ten temat. Ten lewarek się nie odkręci w czasie. Jego nie trzeba zabezpieczać w czasie podnoszenia, wyobraź sobie.
Porządny sprzęt, nie ma co.
Kurde, wiadomo. Oh.
Łyżki, nie łyżki.
Porządna firma, porządna robota, porządne koło.
No. Ale zobacz, porządny ciągnik. Zobacz, to nawet, nawet, nie wiem, czy zauważyłeś, że nawet Jarek Ogarek już trzydziestek nie reklamuje.
W jakim sensie?
No zobacz, same tylko osioki pokazuje.
Trzeba robić wspomaganie, bo mi jest potrzebne do pewnego projektu.
Tak.
Ale to w przyszłości.
Drążki, układ, cały ten jezdny jest, jest wspomaganiem.
Mhm. Wszystko jest, wszystko jest do zrobienia, no.
I my tylko tego odstawiamy go, bo na razie, na razie musi być jeszcze ze dwa razy do lasu nim pojechać, bo szkoda innych ciągników.
Dobra. Chowamy graty. Aha.
Także moi drodzy, kończymy. Fajnie, że ze mną żeście to razem zrobili. Zawsze to było troszkę lżej. Zawsze pokazałem, bo już mało kto pokazuje takie ręczne ściąganie opony. Chociaż z tyłu do, do ciągnika to bym się chyba nie... Znaczy zrobiłbym, wiecie, tylko tam trzeba było więcej troszkę siły. I na pewno nie w takim mrozie, tak jak dziś. Także do następnego.